Słowo na dzisiaj to usilnie błagać. W dzisiejszym pierwszym czytaniu widzimy Mojżesza, który wstawia się za narodem wybranym. Wstawia się u Boga, aby Bóg zaniechał gniewu. Mam takie wrażenie, że nieraz w niektórych kręgach Kościoła troszkę bagatelizujemy istotę i wartość modlitwy prośby. Owszem, że szczytem modlitwy jest uwielbienie. Jest to taki rodzaj modlitwy, który jest rzeczywiście całkowicie bezinteresowny, bo w uwielbieniu chodzi przede wszystkim o to, by wywyższyć Boga w Jego dobroci, by skupić się na Nim, by zobaczyć, że On jest źródłem wszystkiego. Ale nie można bagatelizować modlitwy prośby, bo szczera i autentyczna modlitwa prośby wypływa z wiary, którą człowiek ma w swoim sercu. Jeżeli o coś Boga proszę, to znaczy, że wierzę, iż od Niego mogę otrzymać to, o co proszę. Dlatego Mojżesz jest przykładem olbrzymiej wiary. On wierzy w Boga i wierzy Bogu, że uprosi zatrzymanie tego gniewu. Naród wybrany słusznie powinien ponieść konsekwencje swoich złych, głupich wyborów. Ale Mojżesz prosi Boga, usilnie prosi Boga, aby ten oszczędził naród wybrany. Nieraz w sklepie przy kasie widziałem taką sytuację, że małe dziecko usilnie prosi swojego rodzica, aby ten kupił mu jakiegoś batona, lizaka albo jakiś inny gadżet, który rzekomo temu dziecku jest bardzo potrzebny. Nieraz rodzice nie chcieli tego uczynić, ale gdy dziecko usilnie prosiło, zrobiło przysłowiowe maślane oczy, to sprawiało, że serce rodzica miękło i ostatecznie rodzic kupował dziecku to, o co to dziecko prosiło. Czas, w którym się znajdujemy, to czas, który zaprasza nas do tego, byśmy usilnie Boga prosili.
O zatrzymanie epidemii, o wsparcie tych wszystkich, którzy są zaangażowani w pomoc medyczną tym, którzy są chorzy. Usilnie prosić, to znaczy wierzyć, że Bóg może dać to, co być może nam się po ludzku nie należy, ale On jest dobry. Dlatego jeżeli usilnie będziemy Go prosić, otrzymamy to, co przyniesie nam wybawienie.